Czy praca musi być Twoją pasją, żebyś czuł się szczęśliwy? Czy koniecznie musi dawać Ci flow i jakieś wyjątkowe uniesienia? Dzisiaj chcę Ci o tym powiedzieć i przekonać Cię, że wcale nie musi być z Tobą coś nie w porządku, jeśli praca nie jest Twoją pasją. Często słyszymy, jeżeli praca będzie Twoją pasją, to nie przepracujesz ani jednego dnia. Powinieneś czy powinnaś za wszelką cenę dążyć właśnie do takiego rozwiązania. Jednak praktyka wygląda zwykle inaczej, a jeśli uwierzysz w to, że praca, która nie jest Twoją pasją, to coś złego, możesz wręcz spowodować u siebie ogromny spadek nastroju, poczucie frustracji, poczucie, że jesteś jakimś frajerem, skoro dla Ciebie Twoja praca nie jest pasją. Otóż spójrz na to w ten sposób. W świecie idealnym byłoby cudownie, gdyby to, co robisz, dawało Ci jednocześnie wystarczająco dużo pieniędzy na utrzymanie się. W realu tylko to się sprawdza w niewielkim procencie osób. I to jest normalne. Tak samo jak normalne jest to, że nie wszyscy są wysocy, piękni, super wysportowani, czy mają wyjątkowe talenty czy zdolności. Zaproszę Cię teraz do wykonania bardzo prostego ćwiczenia, które pomoże Ci lepiej zwizualizować sobie, jak to jest z tą pracą i pasją. Narysuj 4 koła mniej więcej w taki sposób, czyli 2 na dole, 2 na górze. Te koła mają mieć pewne części wspólne i po środku mają się przecinać wszystkie 4. I teraz w pierwszym kole wpisz, co robię dobrze. W drugim kole wpisz, czego potrzebuje świat. W kole na dole wpisz, za co świat jest gotowy zapłacić. I w ostatnim, czwartym kole wpisz, co kocham robić. I teraz, jakie nam to daje możliwości? Po pierwsze, mogę naprawdę kochać śpiewanie, ale mogę to robić tak fatalnie, że na pewno świat tego nie potrzebuje, a co więcej, jeżeli mi zapłaci, to za to, żebym nie śpiewała. Może być też taka opcja, że robię coś naprawdę dobrze, jest na to zapotrzebowanie społeczne i jednocześnie może to być moją pasją. Wyobraźmy sobie, że uwielbiałabym prowadzić kółko teatralne dla dzieci, Dzieci by też to uwielbiały, natomiast okazałoby się, że nie mam sponsora projektu, czyli mówiąc inaczej, ani rodzice tych dzieci, ani ośrodek kultury nie byłby zainteresowany płaceniem mi za te działania. I tak się dzieje bardzo, bardzo często. Czyli możemy robić fajne rzeczy, będące naszą pasją, jest to potrzebne, ale nie udaje nam się z różnych powodów znaleźć osób czy też instytucji, które by nam za te działania zapłaciły. I mamy wtedy oczywiście dwa wyjścia. Możemy pozostać przy traktowaniu tego wyłącznie jako z naszej pasji, jako czegoś, co jest naszą odskocznią od pracy zawodowej, czegoś, co jest świetnym przeciwdziałaniem wypaleniu zawodowemu, znużeniu, co pozwala nam zaspokoić mnóstwo naszych potrzeb, na przykład potrzebę czynienia czegoś dobrego czy rozwoju osobistego, nawet wtedy, jeżeli w pracy nie mamy aż tak dużych możliwości. I to jest okej, to jest naprawdę w porządku. Może być też tak, że zaczniemy szukać sponsorów projektu. I to jest też bardzo dobra droga. Zaczniemy poszukiwać sponsorów wśród firm, wśród różnego typu instytucji, szukać grantów, które wspierają dane inicjatywy. Natomiast to po pierwsze wymaga pewnej wiedzy, jak to pozyskiwać, a po drugie pamiętajcie, że jest zawsze dużo więcej wspaniałych pomysłów i ludzi, którzy chcą coś robić, niż funduszy na to. Przez wiele lat pracowałam w marketingu i PR-ze w różnych korporacjach i zapewniam Was, że byliśmy zasypywani mnóstwem próśb o wsparcie i naprawdę bardzo często były to bardzo fajne inicjatywy. Czyli tak naprawdę, żeby wszystkie te cztery koła na siebie naszły i żeby trafić w ten malutki wycinek, kiedy robię to, co kocham, jestem w tym świetna, świat tego potrzebuje i co więcej, jest mi gotów za to odpowiednio zapłacić, wcale nie jest tych sytuacji tak dużo. Większość z nas wybiera po prostu pragmatyzm, czyli wykonuje zawodowo to, w czym jest wystarczająco dobrym lub też wręcz świetnym i są firmy czy instytucje, które nam za to zapłacą wystarczająco dużo. I taka ścieżka kariery wcale nie jest zła. Nie dajcie sobie wmówić, że koniecznie musicie robić to zawodowo, co jest waszą pasją.
I w kolejnym filmiku opowiem Wam o tym, jakie mogą być ryzyka faktu, że uda Wam się Waszą pasję spieniężyć i faktycznie uczynić z tego Wasze zawodowe działanie. I na koniec jeszcze jedna rzecz. Pamiętajcie, że każda praca w jakiś sposób męczy, każde działanie, nawet to, które jest naszym hobby, naszą pasją. Założę się, że Michał Anioł, malując freski w Kaplicy Sykstyńskiej, również czuł ból kręgosłupa, również był zmęczony, również bywały momenty, kiedy miał wszystkiego dosyć. Więc nie jest tak, że jeżeli robisz to, co kochasz, to nie odczuwasz żadnego zmęczenia i cała Twoja praca składa się wyłącznie z cudownych, fascynujących i przyjemnych elementów. Mam nadzieję, że te cztery koła, ta wizualizacja skłoni Cię do troszkę innego spojrzenia na Twoją karierę zawodową i że przestaniesz czuć się winny, kiedy praca nie jest Twoją pasją, lub też, że zaczniesz oddzielać pasję od pracy, albo kolejne rozwiązanie, poszukasz po prostu sponsora dla Twoich pasji, wspaniałych pomysłów, czego Ci serdecznie życzę.